Maranata, dzień dobry, szczęść Boże, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Dziś będziemy mówić o znakach mesjańskich, o tym, że Pan jest wśród nas. No więc zapraszam, bądź razem ze mną, pochylmy się razem nad Bożym Słowem. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wtedy Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Pana z zapytaniem: Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysyła nas do Ciebie z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? W tym właśnie czasie Jezus uzdrowił wielu z chorób, dolegliwości i uwolnił od złych duchów, także wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział im też: Idźcie i donieście Janowi to, coście widzieli i słyszeli. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni i głusi słyszą. Umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Piękne słowo, jak najbardziej aktualne, słowo, które porusza nas i słowo, które powinno mocno poruszyć cały Kościół. Jan pyta poprzez swoich uczniów, czy ty jesteś przychodzącym? To tak dosłownie byśmy mogli przetłumaczyć, tak? Mamy, czy ty jesteś tym, który ma przyjść? Czy ty jesteś przychodzącym? Kiedy to pytanie pada ze strony uczniów Jana Chrzciciela wobec Jezusa, bo to jest ważne. W tym właśnie czasie Jezus wielu uzdrowił, no i mamy wymienione. Dosłownie w oryginale greckim jest w owej godzinie. Oczywiście to jest to samo w tym właśnie czasie, w owej godzinie, ale mnie bardzo porusza ten grecki tekst, tak, że to się teraz dzieje, tak, że Jezus wielu uzdrawia, wielu uzdrawia. I to słowo jest także teraz. Jak sobie myślę, że przecież jak Jezus zmartwychwstał, to już jest ta jedna wielka godzina.
To za każdym razem mogę powiedzieć, w owej godzinie Jezus uzdrawia, bo On żyje, On prawdziwie z nami jest, On jest zwycięzcą. I jakie są te znaki, które odczytuje później Jan Chrzciciel jednoznacznie, bo to są znaki biblijne, że Jezus z Nazaretu to ten, który przychodzi, to Mesjasz, to przychodzący. Tak sobie to wypisałem z takiego dosłownego tłumaczenia z greki. Ślepi znowu widzą. Tak? Mamy, że niewidomi wzrok odzyskują. Kulawi chodzą, trędowaci są oczyszczani, głusi słyszą, martwi podnoszą się, biedni otrzymują dobrą nowinę. I tak sobie myślę, tak patrzę w swoją, swoje życie, w swoją posługę, patrzę w Kościół. Na ile, <laughs> będzie to paradoksalne, co powiem, pozwalamy Jezusowi działać jako Mesjaszowi. Bo przecież to słowo jest cały czas aktualne. Jezus żyje, więc cały czas działa. Czy rzeczywiście ślepi znowu widzą, kulawi chodzą, trędowaci są oczyszczani teraz, głusi słyszą, martwi podnoszą się, biednym jest głoszona dobra nowina. Jak bardzo potrzebujemy uwielbienia Jezusa, jak bardzo potrzebujemy nawrócenia, żeby nie przeszkadzać Jezusowi dzisiaj działać. Ale mamy tendencję do tego, żeby zamknąć Jezusa w zasadach, przepisach, także liturgicznych, choć oczywiście one są ważne, ale można wejść w takie myślenie niebezpieczne i ono jest niestety w chrześcijaństwie współczesnym też obecne, że mamy Biblię, mamy teologię, mamy tradycję, to koncentrujmy się na tym i Pan będzie działał. A niektórzy potem jeszcze mówią, nie są potrzebne uzdrowienia, bo przecież mamy całe dziedzictwo wiary. Jak czytam Ewangelię, to widzę coś innego. Właśnie potrzebujemy takiego otwarcia się na Pana, żeby te znaki się działy. Pragnij takiej odnowy Kościoła. To jest pragnienie Jezusa, bo o tym mówi właśnie to słowo. I konkluzja, a błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Yy, Z greki tłumacząc, by to mniej więcej mogło brzmieć, że szczęśliwy jest ten, kto pozostał niezrażony względem mnie. Tak, szczęśliwy jest ten człowiek, który nie pozwolił się ograbić z tej prawdy o Jezusie, z tej prawdy o Jezusie, który działa dzisiaj właśnie w taki sposób, jak usłyszał Jan Chrzciciel, bo donieśli mu o tych znakach, o tym biblijnym świadectwie mesjańskiej działalności Jezusa uczniowie proroka znad Jordanu. Drodzy, myślę, że mamy o co się modlić. Ja mam o co się modlić, żebym prawdziwie tak wierzył i tak pragnął Jezusowego działania, by nie stać na przeszkodzie, by rzeczywiście dokonywały się cuda i znaki. Dzisiaj. Pan Jezus przecież jest z nami, a my mamy iść i głosić Ewangelię, a Pan będzie współdziałał, potwierdzając naukę znakami i cudami. To jest Ewangelia. Ja w to wierzę i tego będę się trzymać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam Ciebie, życzę dobrego dnia i zapraszam na nasze spotkanie jutro.